Zdjęte do przeważenia. Nie idzie ustawić jego w żadnej pozycji, zaraz szybko ucieka, także koło zostanie na pewno wyważone na nowo. Koło wyważone ponownie. Teraz już tak nam nie ucieka w żaden sposób. Jak postawimy, o, jak postawimy, tak stoi. Postawmy tu. Widać, stoi, stoi, także jest, jest ładnie. O. Czas na podsumowanie jakichś małych prac, co tu nastąpiło, co jeszcze nastąpi, a więc tak, tylne koło było zdjęte, e, zostało przeważone na nowo, sprawdzone łożyska w kołach prawe, lewe, jak i łożysko w zabieraku tutaj. E, tak, wszystko jest ok, nie ma do czego się przyczepić. Napęd jeszcze będzie demontowany, bo czekam na napęd. Zębatki obie nowe, łańcuch, stan kompletny napęd wleci. E, Koło na razie włożyłem tak na sztukę ze względu na to, że ogarniałem zacisk hamulcowy. E, Przegląd był mycie tłoczków, e, smarowanie elementów montażowych jak trzpienia, blaszek, wszystkiego elementów przylgni, klocka. Tak jest to ogarnięte. Do tego są specjalne pasty, tu jedna A T E, tam drugą odniosłem A T E do prowadnic. Też przesmarowane, wszystko tu fajnie chodzi, pracuje. Układ hamulcowy przepłukany, tutaj mamy A B S. Już z tyłu mamy płyn wymieniony, tak, <clears throat> przepłukana magistrala do tylnego układu, wszystko ładnie, pięknie się kręci. Mówię, tak, koło na razie na sztukę włożone, bo i takie będę ściągał jeszcze, żeby wymienić napęd. Także tył jest tu ogarnięty, oprócz napędu.
Następnie olej wymieniony w silniku, wkład filtra oleju, bo tu mamy wkład wymieniony, z drugiej strony korek z sitem i magnesem oczyszczony, bo coś tam opiłków zawsze zebrało, więc to zostało wyczyszczone. Motocykl odpalałem na chwilę, więc przed chwilą był olej jeszcze dolany do odpowiedniego poziomu. Wleciał Motul siedem sto dziesięć W czterdzieści. Reszta bańki idzie do właściciela, gdyż tutaj dużo oleju nie wchodzi. Także temat e, olejowy ogarnięty, świeca wymieniona. Tam e, tutaj jest stara, no ona jest od nowości, tak. Ta świeca jest od nowości. Filtr powietrza również wymieniony, też od nowości. E, filterek jest tu pod siedzeniem, e, także też jest ogarnięte. E, płyn chłodniczy został wymieniony, chłodnica zalana do pełna, zbiorniczek zalany. E, tylko będę musiał się tym motocyklem przejechać, bo próbowałem go rozgrzać tu na postoju, ale niestety, że też jest zimno. E, to długo chodził i się jeszcze nie rozgrzał, żeby się termostat otworzył, także ja się po całym serwisie, ja się nim przejadę i później jak się układ odpowietrzy, jeszcze w razie konieczności uzupełnię płyn. Tak, płyn poszedł Manola, motorbike. Eee, także, także ten temat będzie później na końcu jeszcze w razie do dolewki. Eee, płyn hamulcowy, no to Manola tak samo e, poszedł tutaj. No i co tu zostało tak naprawdę do zrobienia jeszcze? Przegląd całego przodu, czyli tak samo zacisk, ogarnięcie zacisku z przodu, przesmarowanie wszystkich elementów, oczyszczenie tłoczków, sprawdzenie łożysk w kołach, sprawdzenie wyważenia koła, sprawdzi się główkę ramy, jak będzie podniesiona. E, tak, i jeszcze to też jedzie filtr paliwa, który tutaj jest, o, e, jeszcze nie dojechał. E, także będę tu jeszcze górę rozbierał, żeby wymienić filtr paliwa. Także tak naprawdę został do ogarnięcia przód tylko z przeglądu i ten filtr z tym napędem i motocykl będzie gotowy. No i oczywiście odpowietrzenie układu e, chłodniczego. Także e, tak postępują prace. E, czekam na napęd, aż przyjedzie, żeby zamknąć tył i ten filtr tak naprawdę i będę się brał dopiero za przód. Podczas e, serwisu też ogólnie <clears throat> zauważyłem, że część śrubek była luźna, e, tak jak e, uchwyt, jak to się mówi, osłona ta była luźna, latała, były niepodokręcane śrubki. <clears throat> Tu śrubka od dźwigni zmiany biegów w ogóle była luźna, niedokręcona. Kolejny aspekt. E, teraz przygotowuję sobie tu moto pod wymianę filtra paliwa. E, I tak, tu nie ma śrubki w ogóle.
A powinna być, bo są ślady, że była. To jest śrubka, która trzyma nam ten plastik z innym plastikiem, tak, tutaj ze zbiornikiem. I tutaj jest ślad, że o, też śrubka powinna być, a tej śrubki też tu nie było. E, także tych dwóch śrubek nie ma, ja tu coś dosztukuję i te śrubki tutaj też były luźne. Ja je dokręcałem, nie wiem, czy to od wibracji, ale wątpię w to, były niepodokręcane, tylko te wewnętrzne były dokręcone, te były luźniejsze, te plastiki po prostu latały, a tu pokazuję obraz, że tu tych dwóch śrubek nie ma, a są ślady, więc nie wiem, ktoś tu coś rozkręcał i tu nie poprzykręcał wszystkich śrubek. Także ja tam jakieś śruby dobiorę, ale to tak nagrywam, żeby było, że tu tych śrub nie było. Fajny przykład obrazujący, jak wymieniamy napęd. Nie zawsze, ale trzeba patrzeć i mieć uwagę jeszcze na to, jak zębatka siedzi na piaście zabieraka. Dlaczego? E, niby niedużo, ale ja uważam, że na takim obwodzie to jest dużo. Ta zębatka jest tu tylko tak dokręcona, żeby nie była luźna i ona pracuje nam, jak widać, tutaj góra, dół i możemy ją dokręcić. Śruby nam tego nie centrują, bo śruby mają też minimalny luz. Możemy ją dokręcić sobie tak, postawimy, dokręcimy i tu już mamy szczelinkę. Możemy ją dokręcić w ten sposób, przesuwa się nam deczko do góry i to tak w każdą stronę działa. I <clears throat> dokręcenie na oko tak zębatki spowoduje, że jak będzie koło nam się kręcić w pewnym miejscu, ona będzie nam pływać. I to spowoduje, wiadomo, że to nie jest jakiś du-, du-, duży, duży ruch tej zębatki, ale już patrząc na to, jaki mamy obwód, to spowoduje nam, że jednak jak będziemy naciągać łańcuch, to on w jednym miejscu będzie luźniejszy, w innym miejscu nam się będzie napinał. I tak w kółko. Jest to niezdrowe trochę dla napędu. I co ja robię w przypadku takich rzeczy? Szczelinomierze, cztery sztuki. Ja już tutaj dobrałem, ile wejdzie, bo piasta jest tutaj jak nowa, nie uszkodzona, nic. E, e, ja sobie dobrałem, jakie szczelinomierze wejdą i idzie włożyć dwie piętnastki, więc tak naprawdę tą szczelinę mamy trzydzieści setek, więc jak sobie e, tą zębatkę tak postawimy, ona nam spada teraz tu, opiera nam się, no to tu wchodzi nam trzydzieści setek. Więc wcisnę tu, wcisnę tu piętnastkę, wcisnę tu piętnastkę, wcisnę tu piętnastkę. <clears throat> Mam wtedy wycentrowaną zębatkę względem piasty I to pozwoli na to, że ten napęd i łańcuch będzie no, naciągnięty w miarę, w miarę sensownie i zawsze, zawsze równomiernie, tak? Bo jestem pewny, że jak tak przykręcę ją, to będziemy mieli bicie na zębatce te trzydzieści setek w którą stronę, a to po takim obwodzie skutkuje tym, że w jednym miejscu napęd będzie się bardziej napinał, w drugiej nie. Nie każda zębatka siedzi tak luźno, niektóre są w innych egzemplarzach motocykli lepiej pasowane, ale większość, w większości można to też ustawić ze względu na to, że jednak te zębatki mają luz, także to zaraz będzie ustawiane. Zębatka dokręcona i wszędzie wchodzi z tym samym oporem piętnaście setek. O, czyli jest ustawione idealnie na środku i dokręcona. Przednie koło również do poprawy, jak widać, ucieka i to bardzo. I się od razu rozpędza, także do poprawy. I przednie koło również wyważone.
Jedyny taki produkt na odchudzanie z probiotykiem. Aflofarm. Sąsiadko, witam. Och, jestem taka zdenerwowana. Sylwester wyszedł z domu i wciąż nie wrócił. Słuchaj, najważniejszy jest spokój. Proszę, weź pozytywnie.
Jest elegancko, jest elegancko.
Czuję, że on wróci.
Także mogę montować na motocykl. Podsumujmy kolejny etap, a więc tak, przedni zacisk przejrzany, wszystko rozebrane, wymyte, oczyszczone, przesmarowane. Płyn hamulcowy wymieniony, również układ przepłukany, rozebrane koło ściągnięte, sprawdzone, wyważenie przeważone zostało. Oczywiście wszystko, przegląd łożysk, uszczelnienia, jak widać, wszystko oczyszczone, przesmarowane nowym smarem, <clears throat> tulejki przy uszczelniaczach, tak, także temat przodu zamknięty, filtr paliwa wymieniony, siedzi nowiutki, tu jest stary, e, także filterek ogarnięty, tu dołożyłem brakujące śrubki, których nie było, e, tak, także ten temat również zrobiony i ogarnięty napęd, wymieniony, ustawiony odpowiednio. Teraz się pięknie kręci, równo jest napięty, to jest to, co mówiłem. Jakby była ta zębatka przesunięta, to jakbyśmy teraz kręcili kołem, to ona by chodziła tak nieosiowo, jak to się mówi, i to by przy takim obwodzie powodowało, że ten łańcuch by, że ten łańcuch by się raz napinał mocniej i raz, raz, raz byłby luźniejszy troszkę. Teraz jest zawsze taki sam, niezależnie jak, jak pokręcimy kołem, także osiowanie zębatki też jest bardzo ważne, także temat ogarnięty.
I można ruszać w jazdę testową. Czas na podsumowanie K T M sto dwadzieścia pięć po jeździe testowej, a więc tak, podstawowy przegląd taki jak klient chciał zrobiony, więc zacznijmy pokrótce. Wymiana oleju, filtra oleju, filtra powietrza, filtra paliwa, coś z podbiornikiem, wymiana świecy, wymiana płynu chłodniczego z płukaniem układu odpowietrzeniem, wymiana płynu hamulcowego z płukaniem układu przedniego, tylnego, tu mamy A B S, tak, z odpowietrzeniem. Eee, teraz tak, przegląd zacisków były, zaciski były rozebrane na elementy pierwsze, tylko bez wyciągnięcia tłoczków jeszcze. Eee, były wypchnięte maksymalnie, wszystko to było oczyszczone, tłoczki przesmarowane specjalną pastą, później prowadniczki, wszystko elementy składowe po myciu, po czyszczeniu, e, przy składaniu przesmarowane, żeby tam się nic nie zapiekało, żeby wszystko fajnie chodziło. E, kolejny oczywiście przegląd tam, e, jak, w jakim stanie klocki, tarcze, takie sprawy. Koła były zdemontowane, koła były przeważone, bo wymagały tego. E, sprawdzone łożyska w kole z tyłu, sprawdzone łożyska w kole i w piaście zabieraka, tak, to posprawdzane, wszystkie tulejki oczyszczone, jak widać przesmarowane tam, żeby uszczelniacze na sucho nie chodziły, smarek jest delikatnie widać, także to było ogarnięte. E, oczywiście jak był przód motocykla w górze, no to wiadomo, mały przebieg, ale główka ramy była sprawdzona, czy wszystko ok. E, Kolejny aspekt, dosztukowałem tu brakujące śrubki, gdyż pod tym plastikiem nie było dwóch śrubek. Teraz to się fajnie trzyma, tu poskręcałem wszystkie te śrubki, bo one były niepodokręcane, były luźne. Także to jest ogarnięte. No napęd, tak jak ustaliliśmy z właścicielem, już idzie do wymiany, bo ja już z daleka słyszałem, jak jechał, że strzelał strasznie. Obecnie jest napęd nowiutki Dida, zębatka tylna, przednia nowa, e, naciąg ustawiony odpowiednio, dodatkowo była centrowana zębatka, w sumie to zawsze robię, jak jest luz na piaście, gdyż ona miała delikatny luz i wiadomo, przy tej średnicy obwodzie nawet tu minimalne przesunięcie powoduje to, że łańcuch nam się w jednym stopniu bardziej napina. Teraz jest zawsze tak samo napięty, wszystko jest elegancko, e, także to jest ogarnięte. Eee, następnie jeszcze tu podokręcałem parę śrubek i ogólnie zrobiłem taki przegląd. Nie wiem, od czego były poluzowane, luźniejsze, ale czy od wibracji, nie wiem, ale e, trzeba było tu parę śrubek podokręcać, to już posprawdzałem wszystko, czy gdzieś jakieś śrubki nie są luźne. E, zrobiłem taki przegląd jeszcze e, tego, jak namierzyłem parę tam śrubek luźnych, że tak powiem luźniejszych. No i co, tym sposobem, aha, tutaj jeszcze przejdziemy standardowo w podsumowaniu też do gratów, ele, rzeczy po napędzie, tak, tutaj jest cały śmietnik, filtr paliwa, oleju, tam jest powietrza, tam na dole świeca leży, cały napęd, wszystko to jest ogarnięte.
Bańka oleju, no to jedzie z właści- do właściciela też, bo ja tego oleju nie potrzebuję, właściciel zapłacił za bańkę, więc ją dostaję. E, tu jeszcze będzie miał spokojnie na jedną wymianę, gdyż tu weszło około jeden przecinek siedem litra z tego co kojarzę. E, no, także e, olej pojedzie z motocyklem, będzie na, na zaś na wymianę. No i co, tym sposobem e, serwis tego, jak to się mówi, bąka zakończony. E, motocykl może wracać do właściciela. Zostało mi stworzyć dokumentację, a czy właściciel przyjedzie po niego, czy ja go odwiozę, to się dogadamy, bo teraz jak widać kulawa pogoda. Także, ale teraz fajnie się tym jeździ, jest cichutko, nic, nic nie strzela, nic nie rzęzi, także jest elegancko. I tym sposobem możemy zakończyć serwis tego motocykla. Pozdro.